Bardzo się cieszę, bo piąta edycja Let's Talk About I T to był frekwencyjny sukces. Cała sala entuzjastycznie nastawionych ludzi, uśmiechniętych, pogodnych, zadowolonych, którzy networkują, dyskutują, rozmawiają i dzielą się swoimi spostrzeżeniami, a przede wszystkim temat, który dzisiaj podjęliśmy, sukces zawodowy i pewność siebie, okazał się być tak inspirujący, że ten networking odbywał się już przed samym wydarzeniem. Także jeżeli chcecie wspólnie z nami cieszyć się nowymi tematami, chcecie poznawać nowe osoby, zapraszamy do naszej społeczności i na nasze wydarzenia. Na LinkedIn mamy wspaniałą grupę, ponad tysiąc osób. Gromadzimy się tam, żeby budować relacje, networkować, wymieniać się wiedzą. Mamy tam bardzo fajne, ciekawe cykle, takie jak Tuesday Tip, Networking Time, I T Game Changer, a już wkrótce planujemy taki nowy cykl Back to the Past. I w ramach tej społeczności rozmawiamy, dyskutujemy, mamy cały czas fokus na to, żeby ta nasza społeczność się rozrastała. Więc jeżeli jesteś chętny na dzielenie się wiedzą, jeżeli chciałbyś do nas dołączyć, to serdecznie Cię zapraszam. Let's Talk About I T to miękka strona I T.